Chiny rozpoczęły na dużą skalę manewry wojskowe na wodach wokół Tajwanu, aby odstraszyć samorządne wyspy od dążenia do niepodległości. Chińskie siły zbrojne wysłały samoloty i 19 okrętów wojennych, aby otoczyć Tajwan w manewrze mającym na celu przeprowadzenie pełnej blokady powietrznej i morskiej terytorium.
Chiny zaostrzają swoje działania wokół Tajwanu, prezentując imponującą demonstrację siły. Chińskie wojsko rozmieściło również hipersoniczne pociski przeciwokrętowe, co analitycy uważają za sygnał dla Stanów Zjednoczonych przeciwko jakiejkolwiek potencjalnej ingerencji.
Chiny przeprowadziły rekordowe manewry wojskowe, okrążając Tajwan z każdej strony. Setki okrętów wojennych, samolotów, wyrzutni rakiet i jednostek artyleryjskich ćwiczyły odcięcie Tajwanu od świata. Chińska armia opublikowała film symulujący ataki rakietowe na miasta Tainan, Hualien i Taichung, aby jeszcze mocniej zaakcentować zagrożenie. Podobna sytuacja wydarzyła się kilka miesięcy wcześniej. W grudzień 2024 roku Chiny wysłały prawie 90 okrętów wojennych i dziesiątki samolotów w największych manewrach morskich od dekad. Już w 125 chińskich odrzutowców i 34 okręty wojenne zbliżające się do jego przestrzeni powietrznej. Te manewry różnią się od poprzednich. Wydają się zbyt celowe. Coś jest nie tak. Ton jest o wiele bardziej agresywny, a tempo, w jakim się poruszają, nie wygląda już na pokaz siły. To wygląda jak przygotowania do wrogiego przejęcia. A wszystko to dzieje się, podczas gdy gospodarka Chin się rozpada. Cła duszą eksport, amerykańscy nabywcy wycofują się, a fabryki zbudowane dla tego handlu zamykają się jedna po drugiej. Dla reżimu zbudowanego na kontroli to jest koszmarem. Xi Jinping jest zepchnięty do kąta bez dobrych opcji. Gdy reżim, taki jak chińska partia komunistyczna, zaczyna tracić kontrolę, choćby częściowo zaczyna się miotać, wtedy widzisz jego prawdziwe oblicze. Tak dochodzi do rzeczy takich jak masakra na placu Tiananmen. W 2019 roku Trump nałożył na Chiny 200 miliardów, a wkrótce potem świat zmagał się z śmiercionośnym wirusem z Wuhanu. Tak, chińska partia komunistyczna nigdy za to nie przeprosiła. Zamiast tego poszli dalej, jakby nic się nie wydarzyło. Cła nadal niszczą chiński eksport. Niektóre z nich są podwyższone nawet o 145%, a nawet 245%. Kiedyś kwitnące łańcuchy dostaw w Chinach zaczynają się rozpadać. A zamiast dostosować się lub naprawić problem, odpowiedzią Pekinu była duma i milczenie. W oczach Xi Chiny to już nie walcząca gospodarka, a supermocarstwo. A kiedy supermocarstwo czuje się upokorzone, nie siedzi cicho. Walczy. Dlatego najnowsze zdjęcia satelitarne pokazują znaczące zwiększenie sił wojskowych w prowincji Fujian, tuż za cieśniną od Tajwanu. Zawiera czołgi amfibijne typu 63, a wyrzutnie rakiet dalekiego zasięgu PHL-191, radary typu 305 i konwoje logistyczne do szybkiego rozmieszczenia.
Wojskowe linie kolejowe prowadzące do tego regionu odnotowały wzrost ruchu, a strefy montażowe w pobliżu baz przybrzeżnych zapełniają się pojazdami szturmowymi i mobilnymi jednostkami rakietowymi. Nic z tego nie wygląda na obronę, a wszystkie znaki wskazują na jedno. Chiny przygotowują się do wojny. Aby zrozumieć, dlaczego to się dzieje i dokąd zmierza, należy spojrzeć na początki. Jak jedna wojna, jedna rewolucja i jedno amerykańskie ostrzeżenie ukształtowały wszystko, co dzieje się teraz. Tajwan pozostał jedyną częścią Chin niezdobytą przez Mao, a Stany Zjednoczone Ameryki zapewniły, by tak pozostało. W tym filmie przeanalizujemy historyczny podział między Chinami a Tajwanem, plany Chin dotyczące inwazji oraz tajwański plan osłabienia sił Chin w dniu zagłady. Chińska Partia Komunistyczna podkreśla, że Chiny są ojczyzną Tajwanu, choć w rzeczywistości Tajwan, oficjalnie Republika Chińska, jest starszy niż Chiny, oficjalnie Ludowa Republika Chińska. Prezydent Tajwanu niedawno zwrócił uwagę na ten fakt w opublikowanym przez nas klipie. Ten film został masowo zgłoszony przez chińskie boty, a potem ukryty. Jest duża szansa, że boty Chińskiej Partii Komunistycznej również zaatakują ten filmik. Będziemy bardzo wdzięczni, jeśli klikniecie przycisk polubienia i subskrypcji poniżej. Bardzo nam to pomoże. Dobrze, zacznijmy od początku. Widzisz, w 1800 latach Tajwan był tylko częścią Imperium Qing, które praktycznie rządziło nad całymi obecnymi Chinami. W 1895 roku Japonia przejęła Tajwan, pokonując dynastię Qing w pierwszej wojnie chińsko-japońskiej. Po tym Tajwan został oficjalnie przekazany Japonii, stając się pełną kolonią na mocy traktatów Shimonoseki. Japonia rządziła Tajwanem przez pół wieku, rozwijając infrastrukturę, ale także próbując wymazać chińską tożsamość wyspy. Tajwan stał się zaopatrzeniową bazą japońskiego imperium, a jego mieszkańcy żyli pod ścisłą kontrolą Japonii. W 1912 roku Republika Chińska obaliła dynastię Qing i przejęła władzę nad Chinami kontynentalnymi. Przejdźmy szybko do końca II wojny światowej. Japonia właśnie została pokonana. Po długiej i brutalnej wojnie w Azji i na Pacyfiku, Japonia w końcu skapitulowała. Podczas rozmów o kapitulacji Japonii, Republika Chińska negocjowała z Stany Zjednoczone Ameryki i Wielką Brytanią, twierdząc, że Tajwan, choć kontrolowany przez Japonię, jest właściwie częścią Chin. Zajęli go tylko dlatego, że pokonali cesarstwo Qing. Podczas negocjacji warunków kapitulacji Japonii, jeśli możecie dodać zwrot Tajwanu do Republiki Chińskiej, bylibyśmy wdzięczni. Sojusznicy wyrazili zgodę. Zgodnie z ustaleniami po porażce Japonii, Tajwan przekazano Republice Chińskiej w 1945 roku. Japońskie siły na Tajwanie poddały się Chińczykom, przywracając chińskie panowanie nad wyspą, przynajmniej formalnie.
Na mocy ustaleń po klęsce Japonii, Tajwan przekazano Republice Chińskiej w 1945 roku. Japońskie siły na Tajwanie poddały się Chinom, co przywróciło chińskie panowanie nad wyspą, przynajmniej formalnie. Republika Chińska, ówczesny rząd Chin, miała teraz pełną kontrolę nad kontynentalnymi Chinami i Tajwanem. Podczas gdy próbowali odbudować kraj, ponownie wybuchł chaos. Rozpętała się pełnoskalowa wojna domowa. Tym razem przyszło to od wewnątrz. Partia komunistyczna prowadzona przez Mao Zedonga powstała. Po latach brutalnej walki siły Mao zwyciężyły. Utworzył Ludową Republikę Chin, która ostatecznie stała się Chińską Partią Komunistyczną, którą znamy dzisiaj. Tymczasem stary rząd, Republika Chin, spakował to, co zostało i uciekł na Tajwan, trzymając się ostatniego kawałka Chin, który nadal kontrolował. Mao był niezadowolony, że stary rząd odebrał mu część Chin, więc zdecydował się najechać Tajwan. Poniósł porażkę. Mao nie poprzestał na tym i zaczął natychmiast planować drugą inwazję, gromadząc siły na wybrzeżu i czekając na odpowiedni moment. Ale tym razem interweniowały Stany Zjednoczone. Świeże po wygranej w II wojnie światowej i na początku zimnej wojny Stany Zjednoczone nie zamierzały pozwolić na dalsze rozprzestrzenianie się komunizmu. Waszyngton to jasno stwierdził. Tajwan to nie tylko sporna wyspa. Kongres uchwalił ustawę gwarantującą Tajwanowi militarne wsparcie Stany Zjednoczone Ameryki w razie ataku. Ostrzeżenie dla Mao było bezwzględne. Jeśli spróbujesz, zbombardujemy Chiny. To zagrożenie zatrzymało wszystko. Mao się wycofał. Ale to wtedy Chiny zrozumiały, że aby być traktowane poważnie jako supermocarstwo, potrzebują własnej broni jądrowej. Strach przed wzajemnym zniszczeniem powstrzymuje przed rozpoczęciem konfliktu, w którym nie ma zwycięzców. Mimo ryzyka wojny jądrowej, Chiny nie porzuciły marzeń o Tajwanie. Mao próbował, lecz mu się nie powiodło. Teraz obsesją Xi Jinpinga jest dokończenie tego, czego Mao nie zdołał. Przywrócić dawno zagubiony Tajwan pod kontrolę Pekinu i na zawsze wryć swoje imię w historię Chin. Chiny nie są już słabym, rozbitym krajem, jakim były dawniej. To jedyna różnica. Teraz mają broń jądrową. Teraz mają jedną z najpotężniejszych armii na ziemi. I wrócili silniejsi, głośniejsi i bardziej zdeterminowani niż kiedykolwiek, aby odzyskać wyspę, którą nigdy nie przestali nazywać swoją. Dotychczas Chiny stosowały groźby siły, presję ekonomiczną, napięcia handlowe, dezinformację internetową oraz ataki cybernetyczne. To znaczy wymień jakąkolwiek brudną taktykę, a jest szansa, że już jej użyli na Tajwanie. Pekin miał nadzieję, że wszystko to złamie Tajwan od środka. Że życie stanie się tak trudne, tak przerażające, że ludzie zrezygnują z niepodległości lub przynajmniej zaczną tracić wiarę w swoje rządy. Lecz zaszkodziło to im samym.
Sondaże wskazują, że większość Tajwańczyków wciąż opowiada się za status quo. Groźby Pekinu tylko pogłębiają nieufność. Chinom wyczerpują się możliwości. Pozostała tylko jedna, której nikt nie chce – wrogie przejęcie. Chińskie wojsko często mówi o trójczęściowym ataku, w którym najpierw wystrzeliliby falę ataków rakietowych, co nazywają operacjami wspólnego uderzenia ognia, aby zniszczyć obronę Tajwanu w ciągu kilku minut. Setki rakiet balistycznych i manewrujących sparaliżowałoby wczesne radary ostrzegawcze, bazy lotnicze i rakiety przeciwokrętowe. Bombowce i drony zniszczyłyby centra dowodzenia, sieci energetyczne i obronę powietrzną. Chiny dążyłyby do kontroli nieba i mórz, zanim Tajwan wezwałby wsparcie. Samoloty Armii Wyzwolenia Ludu panowałyby w powietrzu, polując na tajwańskie myśliwce w powietrzu i bombardując je na ziemi. Okręty rakietowe i podwodne zalałyby wody, kładąc miny w razie potrzeby. A kiedy niebo i morza zostaną zamknięte, wyspa zostanie odcięta, samotna, otoczona i patrzy w lufę inwazji. W tym czasie Chiny rozpoczęłyby blokadę. Okręty wojenne Ludowa Armia Wyzwolenia Narodowego i jednostki Straży Przybrzeżnej zablokowałyby główne porty Tajwanu – Kaohsiung, Taichung i Keelung, patrolując nieprzerwanie cieśninę. Przejęliby lub zawróciliby każdy statek z paliwem, żywnością lub bronią. Mogliby nawet zaminować szlaki żeglugowe, by całkowicie odciąć Tajwan. Samoloty Ludowej Armii Wyzwolenia ogłosiłyby strefę zakazu lotów nad wschodnimi i południowymi wyspami, zmuszając samoloty cywilne i wojskowe do identyfikacji, dając Chinom kontrolę nad lotami w regionie. Chińskie statki już żądały identyfikacji i informacji o ładunku od jednostek przepływających w pobliżu Tajwanu, co może być znakiem nadchodzących zmian. W 2023 roku chińskie manewry wojskowe symulują strefy kwarantanny i linię obrony podwodnej w pobliżu Tajwanu. Jeśli jednak bombardowanie i blokada nie złamią Tajwanu, co według chińskiego wywiadu jest prawdopodobne, następuje kolejna faza. Inwazja morsko-lądowa. Przywódcy Ludowej Armii Wyzwolenia wiedzą, że długa blokada da Tajwanowi i sojusznikom czas na przygotowanie, dlatego ich doktryna zakłada szybki atak po wprowadzeniu pierwszej fali paraliżu. Chińscy analitycy wolą krótkie, intensywne kampanie niż długie oblężenia, obawiając się, że każdy dodatkowy dzień zachęci do interwencji Stany Zjednoczone Ameryki. Jedna z teorii zakłada, że gdy obrona powietrzna Tajwanu osłabnie, a statki Stany Zjednoczone Ameryki zostaną zatrzymane, Chiny wyślą marines i armię przez cieśninę. Setki statków desantowych, łodzi szturmowych i amfibijnych, flota inwazyjna możliwie licząca setki jednostek, wyruszyłaby naraz i zmierzałaby do wielu miejsc na zachodnim brzegu Tajwanu, takich jak Taichung czy Miaoli. Pierwszego dnia plaże zostałyby zajęte, a następnie dziesiątki tysięcy żołnierzy zalałyby teren. Chińskie plany mówią o początkowej fali od 15 do 20 tysięcy żołnierzy, z kolejnymi dołączającymi następnego dnia. Rakiety Armii Wyzwolenia Ludowego nieustannie bombardowałyby tajwańskie kontrataki.
Spotkanie z tą inwazją na plażach byłoby najtrudniejszą walką Tajwanu. Po serii ataków rakietowych obrona Tajwanu byłaby rozdrobniona. Tajwan również zna tę grę. Opracował plan na dzień zagłady, by wyczerpać zasoby Chin przed zajęciem Tajpej. Generałowie Tajwanu planują zasadzkę na łodzie desantowe i niszczenie rozładowywanego sprzętu. W planie obronnym prosto z Wietnamu lub bitew na Pacyfiku, czasami nazywanym strategią jeża, wojska tajwańskie ukrywałyby się w wioskach, na wzgórzach, w tunelach i bunkrach, zamieniając każdy kilometr terenu w śmiertelny marsz dla chińskich marines. W Ludowej Armii Wyzwolenia wiedzą o tym. Oficjalna chińska doktryna ostrzega, że po udanym lądowaniu, zanim Tajpej upadnie, mogą trwać tygodnie krwawych, brutalnych walk ulicznych. Koszmar przypominający pierwszy dzień operacji D-Day, tylko bardziej krwawy. Niektórzy chińscy strategowie twierdzą, że woleliby uniknąć tego koszmarnego lądowania, jeśli to możliwe. W symulacjach wojennych RAND planiści analizują scenariusze, w których Chiny blokują i bombardują Tajwan, a następnie czekają, licząc na złamanie Tajwanu lub wycofanie się Stany Zjednoczone Ameryki. Jeden ze scenariuszy mówił o przerwaniu dostaw ropy naftowej, bez atakowania najważniejszych celów na początku, zamieniając walkę w długotrwały, brzydki pojedynek na wyczerpanie. Jeśli Chiny zdecydowałyby się na inwazję lub blokadę, siły Stany Zjednoczone Ameryki i Japonii ruszyłyby do regionu. Chińskie zakłady wierzą, że czas męczy wszystkich. Analitycy zauważają, że w długim pojedynku marynarka wojenna i siły powietrzne szybko się starzeją. Chiny zakładają, że lepiej poradzą sobie z wyczerpującą rozgrywką niż Stany Zjednoczone Ameryki, osłabiając amerykańskie możliwości bez wystrzału. Chiny już testowały tę strategię. W 2023 i 2024 roku Pekin cicho zablokował swoim turystom odwiedziny Tajwanu. Stosował fałszywe ostrzeżenia dotyczące bezpieczeństwa żywności i przepisów covidowych, by dławić relacje biznesowe. Kolejno wybierał sojuszników dyplomatycznych Tajwanu, naciskając mocno na kraje, aby zerwały więzi i ugięły się przed Pekinem. Tymczasem chińscy i północno-koreańscy hakerzy atakują rząd, wojsko, banki i sieci energetyczne Tajwanu każdego dnia. Tajwańskie władze twierdzą, że co miesiąc padają ofiarą milionów cyberataków. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że Komunistyczna Partia Chin już przeniknęła do systemów Tajwanu. Złośliwe oprogramowanie zostało ukryte i zainstalowane, tworząc tylne drzwi. Teraz niepostrzeżenie czeka, ponieważ celem nie jest natychmiastowe zniszczenie. Chodzi o czekanie w ciemnościach na idealny moment. Stany Zjednoczone Ameryki przekonały się o tym w 2020 roku. Podczas ataków SolarWinds hakerzy włamali się do sieci rządowych Stany Zjednoczone Ameryki, ale nie przeprowadzili natychmiast żadnych poważnych ataków. Miesiącami zbierali informacje i czekali na odpowiedni moment, zarówno tam, jak i w Ukrainie. Rosyjscy hakerzy zainstalowali złośliwe oprogramowanie w ukraińskich sieciach energetycznych na długo przed faktycznym rozpoczęciem ataków powodujących blackout. Czekali. A kiedy nadszedł odpowiedni moment, po prostu przekręcili przełącznik. Tak by to się zaczęło. Cicho, niewidocznie, zanim pierwszy pocisk zostanie wystrzelony, czy pierwsza rakieta opuści ziemię.
Tajwan jest świadomy, że to będzie nieuczciwa walka i nie może sobie pozwolić na bierność. Prawdziwe pytanie brzmi, co Tajwan naprawdę robi, aby temu zapobiec? Od około 2016 roku rząd Tajwanu zdecydowanie obrał nową strategię, zwaną koncepcją całościowej obrony, czyli strategią jeża. Zamiast próbować dorównać ogromnym siłom zbrojnym Chin, co byłoby samobójstwem, Tajpej postawił na mniejsze, mobilne i ukryte uzbrojenie, zdolne przetrwać pierwszą falę ataków i skutecznie odpowiedzieć. Tajwan zgromadził dużą liczbę naziemnych pocisków przeciwokrętowych, w tym dalekosiężne Tsung Fung 2 i hipersoniczne Hyungsung 3, zabójcze dla statków. Ukryli pociski w górskich tunelach i na mobilnych wyrzutniach na ciężarówkach, które mogą szybko wyskoczyć, wystrzelić i zniknąć, zanim Chiny zorientują się, co je uderzyło. Tajwan ma prosty plan. Jeśli Chiny wyślą wojska, Tajwan nie spotka ich na plażach, ale zabije na morzu. I to nie wszystko. Tajwan już masowo produkuje wersje swoich najlepszych pocisków o zwiększonym zasięgu. Jeśli sytuacja znacząco się pogorszy, mogą dotrzeć na Morze Południowochińskie i zacząć atakować chińskie floty, zanim te się zbliżą. Tajwańskie myśliwce byłyby ukryte w podziemnych schronach lub na cywilnych lotniskach, aby przetrwać początkowy ostrzał. Wyspa testowała cywilne autostrady i drogi jako prowizoryczne pasy startowe dla myśliwców na wypadek zniszczenia baz. Obrona powietrzna jest regularnie ćwiczona. W zeszłorocznych manewrach w Hongkongu Tajwan rozmieścił mobilne wyrzutnie Patriots i Tiankong system przeciwlotniczy wokół kluczowej infrastruktury, odpalił pociski przechwytujące i symulował obronę lotnisk i portów. Idea polega na posiadaniu rozproszonej obrony. Zamiast gromadzić wszystkie samoloty na jednej bazie, rozrzuca się mobilne wyrzutnie, radary i pojazdy wszędzie. Więc nawet jeśli Chiny uderzą mocno, Tajwan ma sposoby obrony. Na lądzie planuje wykorzystać każdą lokalną przewagę. Walki w stylu partyzanckim i milicje są dużą częścią planu. Społeczeństwo tajwańskie znalazłoby się w sytuacji, gdy wszyscy muszą wziąć udział. Policjanci, strażacy, rolnicy i pracownicy. Wszyscy przyjmują rolę, gdy tylko zaczyna się inwazja. Tajwański plan na dzień zagłady zacząłby działać niemal natychmiast. W ciągu kilku godzin wyspa stałaby się jedną z najbardziej ufortyfikowanych twierdz na świecie. Każda ulica, alejka i miasto gotowe do walki. Rząd Tajpej przeprowadził już duże ćwiczenia obrony cywilnej o nazwie ćwiczenia Wanan, podczas których cywile ćwiczą przenoszenie do schronów, ratownicy symulują przerwy w dostawie prądu i pożary, a blokady drogowe są ustawiane, by spowolnić postęp wroga. Ożywiają rezerwy i szkolą milicję. W zeszłym roku ćwiczenia objęły po raz pierwszy kobiece rezerwistki powołane do nauki zadań terenowych.
Kluczowym pomysłem jest przetrwanie do nadejścia pomocy. Tajwan szacuje, że może otrzymać maksymalnie kilkutygodniowe ostrzeżenie przed przejściem na stopę wojenną i zmobilizowaniem 1,5 miliona rezerwistów do obsadzenia jednostek drugiej linii. Najwyżsi dowódcy tajwańscy nawet publicznie stwierdzili, że całe społeczeństwo musi być przygotowane na warunki oblężenia, gromadząc paliwo, leki i żywność w oczekiwaniu na blokadę. Pod względem militarnym Tajwan również odchodzi od starego myślenia z czasów zimnej wojny. Nadal utrzymują starsze czołgi i niszczyciele, ale nawet tajwańscy analitycy ostrzegają, że duże, ciężkie systemy są podatne na ataki. Zdaniem krytyków Tajwan zbytnio inwestował w konwencjonalne uzbrojenie, duże okręty i starsze samoloty, zaniedbując asymetryczne zdolności obronne. W prawdziwej wojnie z Chinami każdy zmarnowany dolar może kosztować ludzkie życie. Nowe plany obronne Tajwanu koncentrują się na małych, mobilnych celach, takich jak pociski, łodzie, artyleria rakietowa, drony i miny morskie. Tajwan skupia się na małych korwetach rakietowych zamiast drogich niszczycieli oraz wyrzutniach rakiet montowanych na ciężarówkach w swojej armii. Propozycja zakłada budowę mobilnych silosów rakietowych w głębi lądu do wystrzeliwania rakiet obrony wybrzeża. W przypadku powietrza ważna jest ilość i rozproszenie. Samoloty ostrzegawcze lecą nisko, a mobilne baterie rakiet przeciwlotniczych nieustannie patrolują wyspę. Tajwan wie, że nie jest w stanie zatrzymać pełnej salwy chińskich rakiet tylko za pomocą przechwycenia, więc zamiast tego dąży do zepsucia chińskiej dominacji w powietrzu, uczynienia jej chaotyczną, kosztowną za pomocą tańszych mobilnych system przeciwlotniczy, ów rozrzuconych po całej wyspie. Tajwan stara się być ruchomym celem, trudny do odnalezienia i zniszczenia, lecz niezależnie od doskonałości planu, jedno jest pewne. Tajwan nie może wygrać tego sam. Kamieniem węgielnym planu Tajwanu jest to, że każda wojna będzie zależała od pomocy z zewnątrz. Rząd Tajwanu i myśliciele obronni zgadzają się, że kluczowe są Stany Zjednoczone Ameryki, a w mniejszym stopniu Japonia. Amerykańska ustawa wymaga dostarczania broni Tajwanowi. Na przestrzeni dziesięcioleci Pentagon dostarczył Tajwanowi wszystko, od rakiet Patriot i modernizacji odrzutowców F-16 po okręty podwodne i drony bojowe. Analitycy ostrzegają, że w symulacjach wojennych Tajwan zazwyczaj nie jest w stanie wystarczająco długo opierać się samodzielnie. Jeśli Chinom powiedzie się pierwsza fala ataków rakietowych, Tajwan będzie musiał bronić się ukrytą piechotą, rakietowymi ciężarówkami i pozostałymi mobilnymi siłami. Dlatego pomoc Stany Zjednoczone Ameryki musi nadejść szybko. Pociski manewrujące, bombowce i lotniskowce. Bez tego Tajwan ryzykuje kapitulację przez wycieńczenie.
Japonia po latach powojennego pacyfizmu planuje do 2027 roku podwoić swoje wydatki na obronność, angażując się tym samym jako sojusznik. Tajwan kupuje rakiety uderzeniowe na wzór amerykańskich Tomahawków, by móc w razie wojny uderzyć w chińskie wyrzutnie rakietowe. W zeszłym roku Waszyngton i Tokio opracowały plany rozmieszczenia amerykańskich wyrzutni rakiet, m.in. High Mobility Artillery Rocket System, na południowych wyspach Japonii, gotowych do ataku na chińskie siły wokół Tajwanu. W symulacjach wojennych sojusz Stany Zjednoczone Ameryki, Japonia-Tajwan zazwyczaj pokonuje chińską inwazję, ale pociąga to za sobą ogromne straty. Duża symulacja Center for Strategic and International Studies przeprowadziła dziesiątki scenariuszy i stwierdziła, że Tajwan utrzymał się z pomocą sojuszników prawie we wszystkich przypadkach. Ale przyszło to za okropną cenę. Straty Stany Zjednoczone Ameryki i sojuszników to dziesiątki zatopionych statków, setki zestrzelonych samolotów i dziesiątki tysięcy ofiar po obu stronach. Tylko Tajwan poniósłby ogromne straty, z gospodarką i infrastrukturą w ruinie. Pekin również ma tego świadomość. Nawet jeśli Chinom nie uda się zająć Tajwanu, brutalna wojna może zachwiać władzą Komunistycznej Partii Chin. Dlatego ostatnie gry wojenne Ludowej Armii Wyzwolenia są ostrożniejsze, traktując pełnoskalową inwazję jako ostateczność, koncentrując się na ograniczonych atakach, blokadach i demonstracjach siły. Ale jeśli dojdzie do ostateczności, Tajwan jest gotowy uczynić wojnę tak brutalną, tak brzydką, że nikt nie wygra. YouTube właśnie opublikował zdumiewające ogłoszenie. Płaci twórcom 64 miliony dziennie. Dlaczego? YouTube nie ma wystarczającej liczby twórców. Dlatego na stronie głównej wyświetlane są filmy o mniej niż 1000 wyświetleń jak ten. To nie znaczy, że każdy powinien założyć kanał, ale jeśli kiedykolwiek rozważałeś założenie kanału na YouTube, zwłaszcza bez pokazywania twarzy, jak ten, to teraz jest na to idealny moment.
YouTube is paying creators millions every day, and it's pushing newer, smaller channels now more than ever. But I'm sure many of you have questions on how to get started and how to grow a channel. We get questions in our email all the time from some of you guys. So that's why we've decided to put all of our YouTube advice into one training bootcamp for the low, low price of completely free. So, if you're someone interested in starting your own YouTube channel, you can sign up for this bootcamp by clicking on the link in the description or on the screen. Sign up now because unfortunately, unlike YouTube videos, the bootcamp is like a Zoom call, so it's limited to just 100 people. Okay, let's get back to the video.